Witam serdecznie. Witamy panią redaktor Alicję Polewską. Co przeczytamy w jutrzejszym magazynie Gazety Pomorskiej?
Czytamy na pewno bardzo dużo ciekawych tekstów, ale najpierw chciałabym pokazać, że zaczyna się od tego. O, najpierw jest tak, jest taka wersja magazynu, czyli rysujemy na kartce sobie makietę, potem zaczynają powstawać teksty, które trafiają, o, muszę chyba schować reklamę, żeby nie było problemu, pojawiają się na makiecie, po czym one lądują na tak zwanych szczotkach, zanim Państwo je kupicie w kioskach. Ale powiedzmy przede wszystkim, co będzie w magazynie. Ciekawe. Głównie ciekawe. Zaczynamy od człowieka z pasją, niesamowitego człowieka z Chełmna, który jako, nie mając patentu, nie mając umiejętności żeglarskich, postanowił wyremontować w Szwecji jacht i tym jachtem przepłynął do Polski. Jedyne co miał, to był banalny, malutki kompas i atlas szkolny, geograficzny znaleziony gdzieś na śmietnisku w tejże Szwecji. Mamy też niesamowitą rzecz, czyli tekst o dziewczynie, która maluje osoby zmarłe. Opowiada o tym, jak została tanatoprakserką, co, co można zrobić z twarzą osoby zmarłej, w jak prosty sposób można ukryć jej cierpienie, które zarysowało się na twarzy na chwilę przed odejściem. Mamy też fantastyczny wywiad z profesorem Czapińskim, który mówi o tym, że Polska jest na zakręcie. Myślę, że to warte do przeczytania, przede wszystkim do zastanowienia dla nas wszystkich, a przede wszystkim fragment dotyczący szkoły i tego, jak nasza szkoła, na którą już wylano przecież kubły pomyj, nie potrafi nauczyć dzieci wspólnej pracy, bo tak naprawdę wspólne lekcje i współdziałanie jest tylko w, na W F-ie, a podczas pozostałych zajęć dzieci są uczone indywidualizmu, za to są też oceniane. Szukamy też zaginionych śladów, yy, i znów muszę zakryć reklamę, zaginionych śladów dawnych mieszkańców Aleksandrowa Kujawskiego. To opowieść Ignacy Zylbersteina z tegoż Aleksandrowa, którego poszukuje pan Zbigniew Sołtysiński, poszukuje w ogóle śladów tych dawnych mieszkańców. piątego marca to rocznica wydania rozkazu zabić oficerów polskich, czyli rocznica Katynia. Zbrodni katyńskiej, siedemdziesiąta rocznica będzie w kwietniu. My piszemy o rodzinie katyńskiej, o osobach, które tutaj zostały, kiedy ich ojciec, mąż, brat zginął tam, tam w Katyniu. Wracamy do sprawy dzieci malakskich, czyli z Madagaskaru. W ubiegłym tygodniu zachęcaliśmy wszystkich do adopcji dzieci na Madagaskarze. Mamy swoje dziecko, adoptowaliśmy. Bardzo się czuję dumna jako mama dziecka z Madagaskaru. Czekam na zdjęcie mojego podopiecznego. Okazuje się, że po naszym apelu jesteśmy w stanie skompletować dwie klasy w Madagaskar- na Madagaskarze. Wystarczy sto złotych na rok, żeby dziecko dostało od nas kredki, książki, kapcie, jakąś, jakieś ubranko, w którym może chodzić do szkoły. To niesamowite, jak czytelnicy odpowiedzieli na to. My się bardzo cieszymy, że możemy w tej całej akcji uczestniczyć. Namawiamy też Państwa do wysyłania es em esów na dziewczynę, która zaśpiewa W najnowszym programie w Jedynce, który się nazywa Śpiewaj i tańcz. To bydgoszczanka. Myślę, że warto na nią wysłać S M S. Poza tym garść, jak zwykle, najaktualniejszych informacji na stronach depeszowych. Program telewizyjny, świetny sport, jak zawsze w wykonaniu moich kolegów, bo to jest po prostu fajna gazeta.
Czyli warto kupić Gazetę Pomorską w piątek, piątego marca.
Zawsze. Nie tylko w piątek, ale w piątek szczególnie. Ale tak w ogóle to zawsze.
Dziękuję bardzo.